Dlaczego SAFE Implant Concept? Ponieważ te prace u pacjentów muszą być stabilne, muszą być wytrzymałe. Tu jest praca tymczasowa montowana u pacjenta, więc zobaczcie, że estetyka jest na bardzo przyzwoitym, wysokim poziomie. Jest praca, która jest w środku wzmocniona taką specjalną tytanową belką, więc ta praca nie połamie się. Ta belka działa tak jak orteza. Ona powoduje, że te implanty wgajają się jednoznacznie, są zblokowane ze sobą. Jest dużo mniejsze ryzyko dezintegracji takich implantów, które jeszcze w tym momencie nie są wgojone. Do tego wszystkiego precyzja wykonania, ponieważ tego typu pracę możemy zrobić całkowicie cyfrowo. To musicie sobie uświadomić, iż stomatolodzy, dentyści pracują na mikronach. To jest dokładność rzędu 8-10 mikronów, nie milimetrów. Więc tu wszystko, co my robimy, musi być bardzo wysokiej precyzji.